Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, chodź Branek, Brianek. O, o. Szanowni Państwo, chciałbym nagrać dzisiaj o drapieżnikach. Chciałbym dzisiaj nagrać audycję o drapieżnikach. Przywitaj się, chamie! Podziękuj ukochanym radiosłuchaczom za pieniążki, za które masz kupowane przez wujcia różne smakołyki i przysmaki. O, kolejny drapieżnik. Kolejny drapieżnik. Zostaw go, Puniuś. Szanowni Państwo, chciałbym powiedzieć kilka słów o tych drapieżnikach. Fioneczka, gdzie jesteś? No, Fioneczka gdzieś tam sobie w krzakach. Wyszliśmy na krótki spacer do ogrodu. Trochę przed... O! Tak, tak szanujesz radiosłuchaczy. To jest, szanowni Państwo, cały Brian. Ale trzeba też zobaczyć kontekst sytuacji. On Państwu tego nie pokazuje, tylko on boi się konsekwencji. Boi się konsekwencji. Szanowni Państwo, e, chciałbym coś Państwu powiedzieć. Przywitaj się. O, no to jest klasa, Puniusiu, to jest klasa. Moja szkoła. Moja szkoła, mój kochany. A, kochany Punio, puszeczek mój. A ten cały czas zastygł, jak rzeźba. Dawaj, dawaj, dziadu. O, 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 i mój ukochany Punio chce ratować wujka. Dawaj, walczymy. Dawaj. Ha, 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 ha. Zawsze walczy do końca. Dawaj, dawaj, dawaj łapę, o. Niech walczą. Silniejszy wygra. Dlatego chciałbym, szanowni Państwo, się wypowiedzieć w sprawie tych drapieżników i ofiar. Widzę takie tytuły. Zostań drapieżnikiem. Stań się drapieżnikiem. Jak być drapieżnikiem? Kurwa mać, kurs! Zostań w trzy dni drapieżnikiem życiowym. Całe życie byłeś pryszczatym gościem, który jedyne co mógł zrobić, to komuś dojebać w necie, napisać komuś obrzydliwą wiadomość, żeby go upodlić, bo inaczej się nie da, bo można dostać po paszczy. A tu trzydniowy kurs, tylko trzeba trochę sianka zapłacić i nagle stajesz się drapieżnikiem.
Więc chciałbym się wypowiedzieć na temat tych wszystkich drapieżników i ofiar. Chciałbym Państwu pokazać, Pan Jezus mówił do maluczkich przypowieściami. Nie to, że Państwa obrażam, ale też powiem przypowieścią. Zobaczcie. Zobaczcie na te indywiduum tutaj. To jest właśnie drapieżnik. Te indywiduum, Branek, mówię o ciebie, no pokaż się troszkę. No już mnie atakuje. O, Punioś. <laughs> Na łapach stanął. No dajcie sobie buzi na zgodę. To jest drapieżnik, szanowni państwo. On tu steroryzował wszystkie krety. Znaczy, no kretów to on nie łowi, szkoda. Steroryzował żabki w, ze skrące. Wymordował tu setki, jeśli nie tysiące istnień. Morderca! Morderca! Morderca niewinnych. Żeby państwo słyszeli, jak malutkie ptaszki były mordowane, jak się wspinał na drzewa i mordował ptaki. To jest drapieżnik. I to jest urodzony drapieżnik, szanowni państwo. On się urodził i już jak zobaczył, że coś się rusza, to już to atakował. To jest drapieżnik urodzony, a nie drapieżnik wtórny. Jak wam radzą niektórzy, jak tutaj się stać drapieżnikiem. I chcę państwu powiedzieć, że podejdźmy do drapieżnika, pokażę panu w całej krasie drapieżnika. Zobaczcie, jakie ma instynkty. Puniuś! Puniulek mój! Puniulek mój, puniulek, puniulek mój. Dobry pies, dobry pies. A drapieżnika tutaj mamy. I szanowni państwo, to jest drapieżnik. I przyjmijmy dla dobra audycji, że ja temu drapieżnikowi bez najmniejszego problemu ukręciłbym łeb, a nawet bym go urwał i gdybym chciał, a na pewno nigdy w życiu nie zechcę, to mógłbym go nawet zjeść. Obgotować z kości i tak dalej. Jest drapieżnikiem, a jednak mógłbym zrobić z nim wszystko, a nie jestem drapieżnikiem. Czyli zapamiętajmy sobie pierwszą lekcję. Ofiary i drapieżniki to jest przede wszystkim mit, bo każdy drapieżnik jest też czyjąś ofiarą, ma kogoś nad sobą, a każda ofiara jest drapieżnikiem dla niższych form życia. Więc mówiąc, że staniesz się drapieżnikiem, możesz tylko stać wyżej w hierarchii. Przecież w jakiś sposób nawet zwykły człowiek, przeciętny, jedząc mięso, przyczynia się do mordowania zwierząt, które są słabsze, nie umieją mówić, nie umiały stworzyć cywilizacji. W związku z tym silniejszy zjada słabszego. Puszek, nie wchodź, nie wchodź tam. Dlatego dajcie sobie spokój z zostaniem drapieżnikiem. Bo nad drapieżnikiem jest inny drapieżnik. I wielu, co się wyżej chciało wspiąć, tego bardzo żałowało. No, to tylko takie filozoficznych parę słów mam na ten temat. Zobaczymy, co ten drapieżnik zrobi.
Pasożyt. Pasożyt. O. I te wszystkie kursy sobie darujcie zostania drapieżnikiem. Jesteście już drapieżnikami. Wykorzystujecie słabszych, jakieś tam dzieci w Chinach robią iPhony i tak dalej. Tych przykładów można by mnożyć i mnożyć. Jakie zwierzęta. Ja też czasami, tylko ja domowe jem. <laughs> Smaczniejsze. Oczywiście żartuję. Także zobaczcie, oto drapieżnik rozpoznaje teren, gdzie by tu mógł coś kogoś chapnąć. E, tak więc o to chodzi z tymi drapieżnikami, żeby dać sobie spokój z tymi urojeniami o tym, żeby być drapieżnikiem. Zawsze jest ktoś wyższy, a każda ofiara jest też drapieżnikiem dla innych form życia. No i to chyba byłoby tyle, bo już mi ręka e, marznie. Dlatego były drapieżniki, teraz drapieżniki żerują na wujku. O, powiedzcie coś do kamery. Dwa drapieżniki. Dobra, szanowni Państwo, to byłoby na tyle. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Chłop w dom, Bóg w dom. Cześć. Pożegnaj się. Pożegnaj się. O.